Maju, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Pamiętam naszą rozmowę z e, Tańca z Gwiazdami, gdzie mówiłaś, że nie, że ty sobie tańczysz jak e, ciocie e, na weselu albo na dyskotece. Skąd decyzja, skąd taka decyzja i dlaczego teraz powiedziałaś tak?
Wiesz co, chyba nawet duży, duży wpływ miał na mnie dokładnie ten dzień i dokładnie mój udział, e, to, to bicie brawo na widowni i zobaczyłam, jak to jest przepiękny spektakl i, i poczułam to takie małe ukłucie i mówię, o Boże, też bym chyba może tak chciała. Ale to było takie, wiesz, takie cichutkie marzenie gdzieś z tyłu głowy. Nawet go nie wypowiadałam na głos, nie zastanawiałam się nad, nad nim. No więc jak znowu zadzwonili, zaproponowali, tak pomyślałam, a może to jest ten moment, może by się dało i to w ogóle edycja jubileuszowa, więc taka bardziej donośna, yy, bardziej dostojna i w ogóle. I tak sobie pomyślałam, że kurczę, no może, może, może.
A czy stawka za odcinek miała wpływ na decyzję?
Nie, kochana, stawka za odcinek absolutnie nie wpływa na moją decyzję, bo ja od razu powiedziałam, że wszystkie pieniądze przeznaczam na cele charytatywne, więc oczywiście jak najmocniej cisnęłam moją menadżerkę, żeby wycisnęła to do końca, bo, bo wiedziałam, że hospicjum w Żorach na tym, na tym no może nie zarobi, ale się ucieszy. Na pewno Rodzinny Dom Dziecka w Darłowie, który prowadzi mama mojej menadżerki, który wspieram od lat, też się ucieszy i chciałabym, żeby te pieniądze jak najbardziej pracowały gdzieś, gdzie są potrzebne, a ja chcę to zrobić tylko i wyłącznie dla czystej przyjemności, własnej satysfakcji, dla sportowego wyzwania, do, dla własnego poczucia kobiecości i, i dla siebie, a nie, nie dla pieniędzy, absolutnie.
Powiedz mi, czy ty już oficjalnie wiesz, e, z kim zatańczysz, bo my coś tam słyszeliśmy, wiadomo.
No ale co? No co, mów, mów.
Albercik.
Jezu, no chciałabym, ja bym najbardziej chciała Alberta, najbardziej bym chciała. Albo Maseraka, ale to chyba niemożliwe, nie?
Tak, to liczymy mocno na, na Alberta. Mm, Powiedz mi, gdyby to był Albert, to chciałabyś, żeby jakie miał do ciebie podejście?
Ja znam Alberta prywatnie, więc ja wiem, że gdyby, gdyby on ze mną pracował, to byłby idealnie taki, jaki jest. Albert jest przeinteligentnym emocjonalnie człowiekiem, który potrafi podejść w odpowiedni sposób, więc on by tu przytulił, tam pogłaskał, tu opieprzył, tam kopnął, mm. zupkę by przyniósł. On jest po prostu przecudowny.
Taniec wiąże się z tym, że jest na parkiecie dużo bliskości, e, dużo intymności.
No.
Czy ty się tego obawiasz?
Nie, no gdyby to, nie, no mówię, gdyby to było z Albertem, mówię, gdyby to było z Albertem, no to super, bo się już bardzo dobrze znamy, e, więc e, myślę, że dużo łatwiej e, taką bliskość i takie emocje pokazać. E, chyba najważniejsze, każdy do tego podchodzi bardzo profesjonalnie, no, że, że jednak te emocje są bardzo potrzebne na scenie i trzeba mieć ze sobą taką bliskość, ale myślę, że z każdym partnerem by się to udało.
Ty na co dzień żyjesz e, na dwa domy, że tak powiem e, potocznie. Jak to będzie u was w rodzinie teraz wyglądało?
Pantarej, niechaj płynie, zobaczymy, czas pokaże.
Mhm.
Ale dzieci i mąż będą ci kibicować co tydzień na widowni, czy nie jest to możliwe?
No myślę, że tak, no chyba że mój syn będzie miał jakieś bardzo ważne zawody i no to wtedy nie, ale myślę, że tak, myślę, że to się uda.
A oni też byli na tak, jak usłyszeli, że mama ma taką propozycję mm, na wzięcie udziału w tak ikonicznym formacie?
Chyba moje dzieci nie do końca sobie zdawały sprawę, co to jest za program. E, oglądaliśmy faktycznie, e, jak Albert występował w poprzedniej edycji, e, ale dopiero jak już przyjęłam propozycję, no to zaczęliśmy oglądać na YouTubie i tak dalej, więc no szczególnie się to wszystko podoba mojej córeczce, no bo wiadomo, jednak cekiny, pióra i samopalacze i brokaty, no to, to jest to, co dziewczynki kochają najbardziej.
Maju, co się wydarzyło w Hiszpanii, bo ja mam całego TikToka w e, informacjach, że Maja Bohosiewicz pozywa dewelopera. Ja przyznam się szczerze, próbowałam e, odszukać czegokolwiek na twoim Instagramie, ale nie widziałam takiej informacji. Co się wydarzyło?
Ja też nie. Nic się nie wydarzyło.
Czyli to jest bzdura.
Bzdura.
Czyli wszystko w porządku z twoim e, mieszkaniem.
Słuchaj, no żeby mi taniec poszedł lepiej niż wszystkie remonty, to naprawdę będzie dobrze.
Właśnie remont to jest taka sprawa, która zawsze mm, zabiera z człowieka sporo energii.
Ale też daje, no słuchaj, no trzeba, trzeba się namęczyć, trzeba włożyć energię, a potem coś się tworzy i jest przyjemnie, no. Myślę, że w tańcu będzie dokładnie tak samo, będzie pot, będzie krew, będą łzy, ale potem będą łzy radości. I tak samo jest, myślę, że z remontami, ze związkami, z różnymi relacjami, że trzeba tam włożyć dużo, dużo energii. Nie zawsze takiej, jakbyśmy sobie życzyli, bo czasami trzeba coś przewalczyć, ale potem jest satysfakcja.